Cała Polska z was się śmieje.
Czy Polska jest państwem silnym, czy jest państwem słabym, którym sterują wielkie instytucje finansowe, które mogą robić co chcą. To właśnie polskie państwo poprzez działania polskich władz ten problem powinno załatwić. Jest konieczność, aby prezydent Rzeczypospolitej prowadził odpowiedzialną politykę, także bezpieczną dla sektora finansowego, dla w ogóle systemu finansów w państwie, no także systemu bankowego, no także systemu bankowego.
Systemu bankowego.
Ja sądzę, że powinni wziąć sprawy we własne ręce i wziąć, zacząć walczyć w sądach. Nie dlatego, żeby nie ufać prezydentowi, tylko, czy rządowi, tylko dlatego, że prezydent i rząd są mm, w sytuacji, no, która mm, jest zdeterminowana w wielkiej mierze uwarunkowaniami ekonomicznymi. No, rząd nie może podejmować działań, które na przykład doprowadzą do zachwiania systemu bankowego, bo to byłby straszny cios we wszystkich obywateli, a także zresztą z tych, którzy mają kredyty we frankach. I tego w żadnym wypadku rząd, żaden odpowiedzialny um, rząd nie może zrobić.
Czy władza zrobiła cokolwiek, żeby poprawić sytuację tych ludzi? No to sami Państwo sobie odpowiedzieliście na pytanie.